Nagrywać.
No, musisz się zbliżyć, nie musisz mnie zbliżać. Witam wszystkich oglądających witam wszystkich oglądających nasz kanał na YouTube oraz naszego bloga. Wraz ze mną jest Bartłomiej Małek, który jest jakby...
Ładny.
Nie powiedziałem tego. No i właśnie Bartek jest jednym z organizatorów Dnia Rodzin, o którym ostatnio zrobiło się głośno na przykład na naszym blogu. No i właśnie pierwsze pytanie, bo nie wszyscy wiedzą, czym w ogóle jest ten Dzień Rodzin?
Dzień Rodzin to jest projekt, to jest wydarzenie, które organizujemy w naszej szkole. Organizujemy je 27 kwietnia. I co to jest? Jest to projekt kierowany dla dzieci ze szkół podstawowych i z przedszkoli oraz dla ich rodziców i dziadków. Chcemy po prostu, żeby rodziny przyszły na nasze wydarzenie, na ten Dzień Rodzin, na którym organizujemy, w ramach którego organizujemy gry, zabawy, przeciąganie liny, malowanie twarzy, wyścigi rzędów, tory przeszkód i wiele, wiele innych, które są wymienione na plakacie i których jeszcze tam kilka z nich jest niewymienionych, kilka to będzie niespodzianka. A poza tym każdy projekt musi mieć jakiś cel. Naszym celem jest promocja aktywnego spędzania czasu właśnie w gronie rodzinnym. No i nie chcemy, żeby to wyglądało tak, że przychodzi sobota czy niedziela, rodzina siedzi razem, dziecko siedzi przed komputerem, ojciec czyta gazetę, mama sprząta, gotuje czy coś tam, tylko żeby razem się zajęli, żeby to nie było wspólne oglądanie telewizji, tylko jakaś tam aktywne formy spędzania czasu, czy nie wiem, może wyjść z dzieckiem pobiegać, pojeździć na rowerze, pograć sobie w piłkę, poruszać się po prostu.
No chyba dzięki temu już wiemy, o co chodzi mniej więcej. No i właśnie jak w ogóle stało się, że organizujecie ten turniej?
Sam się zastanawiam. To nie jest turniej, to jest projekt, to jest raczej festyn.
No właśnie, no.
Jak to się stało? No, chodzimy na zajęcia z Krakowskiej Akademii Samorządności, ja, Rafał i Patryk. I w ramach tej akademii, która jest prowadzona przez Urząd Miasta na drugim roku, my jesteśmy właśnie na drugim roku, uczestnicy składają wnioski, piszą projekty i składają wnioski o dofinansowanie, o grant. Dofinansowanie jest w wysokości 1000 zł, no i tak się składa, że nasz wniosek wygrał konkurs. No i takie dofinansowanie dostaliśmy. No i składaliśmy wniosek, gdzie opisaliśmy wszystko po kolei, co ma się dziać, jak chcemy to zrobić, kiedy, dlaczego, po co. No i udało się.
No właśnie jeszcze takie mam pytanie, bo mówiłeś właśnie o tym składaniu wniosków, jak to w ogóle wygląda, bo pewnie nikt w ogóle z oglądających nas praktycznie nie składał takiego wniosku do Urzędu Miasta i właściwie jak to wygląda?
To wygląda w ten sposób, że jest pewien formularz. To tak samo wygląda przy składaniu wniosków unijnych, tak samo akurat przy tym projekcie. Jest pewien formularz, na którym trzeba opisać projekt, trzeba opisać wydarzenie, które chcemy zorganizować, ogólnie projekt, bo to może być rozciągnięte w czasie, to może być jedno wydarzenie, nie ma znaczenia. Trzeba opisać tam, zaplanować budżet dla tego wydarzenia, dla tego projektu, trzeba napisać harmonogram, opisać, rzeczy, które się tam będą działy, charakterystykę całego projektu, dla kogo, grupę docelową, wymienić informacje gdzie, co, dlaczego, no przede wszystkim jak, opisać cały projekt od A do Z. No i takie projekty mają klucz oceny. No i tak się składa, że trafiliśmy w ten klucz, że nasz projekt się spodobał, opisaliśmy w miarę dobrze we wniosku to, co chcemy zrobić, no i udało się.
No i bardzo fajnie. To chyba wszystkie pytania. Dzięki bardzo za wywiad. Bartek Małek!
Dzięki.